Taką jeszcze tutaj wprowadzam nowość przy śniadaniu, gdzie towarzyszy nam bardzo duża grupa chińskich turystów, że jak coś będzie takiego arcy wyjątkowo zajebiście smacznego, to co tutaj na przykład było, to będę dodawał na Instagram, że jak ktoś będzie na miejscu, to będzie łatwo mógł dotrzeć, sobie zobaczyć co. Jest na Instagramie zawsze oznaczone miejsce, gdzie było takie coś podawane. A że nie spamuję jakoś tam mocno na Instagramie, to w sumie do wszystkiego będzie można łatwo dotrzeć. Yy, tak więc jak jesteście gdzieś na wyjeździe i na przykład, Jezu, jesteście w tym, mm, w obwodzie kaliningradzkim, no to łatwo wejść, zobaczyć, że to było tu, zobaczyć sobie miejsce, w którym to było zrobione, od razu jest mapka yy, i jest opisane, że jest petarda, bo ja dziadostwa nie będę tu wrzucał, tylko to, co takie yy, będzie super, super, super warte polecenia. Obserwacja jeszcze śniadaniowa, bo duża grupa, tak jak mówiłem, chińskich turystów była w hotelu, że tak samo jak my jedziemy do nich i mamy problem z pałeczkami, tak samo oni tutaj nie za bardzo z widelcami sobie dają radę. Hotel niby fajny, tylko pobudka dramatyczna niestety. O, patrz jaki tam ptak szybuje, taki zawieszony.
Ja bym to pod Michaela Jacksona bardziej podszedłem.
Michaela Jacksona? Także jakby ktoś chciał pospać, to trzeba w innej części. Klimatyzacja źle działa, jest strasznie gorąco w środku. I śniadanie raczej słabe. Ale lokalizacja dobra. Zasięgowo całkiem dobrze ma kościółek. Nie wiem ile koncert trwa, ale dość donośnie. Chodź na drugą. Na bogato, ale wejście do parku też na bogato, po tysiąc rubli. E, od sztuki.
Dronów nie.
Dronów nie. Także dobrze, żeśmy nie wzięli. Jest w samolocie, może od jutra polatamy. Że się tu umieją zabawić wieczorową porą. E, polecam, bo my już dzisiaj nie zostajemy, ale tutaj impreza jest w stylu mm, rzymsko-greckim w togach. I jak widzicie, wszystko w złocie musi być, bo inaczej to... Stąd te sklepy ze złotem ciągle, wszędzie, co chwilę, dwudziestoczterogodzinne. Tu chyba jakiś jest taki mm, niezły, niezły hype na złoto cały czas. Jeszcze informację turystyczną, że fontanny się o jedenastej włączają. Na chwilę. Znaczy nie wiem jak, jak długo, ale od jedenastej. Wczoraj wieczorem nie działało i rano nie działało. I działają, tak więc pani już powiedziała nam, że o jedenastej. Czapki są pamiątkowe, nawet ta czerwona jest fajna, nie? Dla czerwonoarmistki, tylko że u nas w Polsce zakazane symbole.
Ale tysiąc rubli, no nie jest taka droga.
No nie jest droga, no. Tyle co bilet, <laughs> tyle, tyle co bilet do tego.
W cenie koszulki. W cenie koszulki.
Do, wiesz do czego? Do parku.
O, zobacz, robi wrażenie.
Tylko u nas...
Jak odpala, tak to wygląda.
No tak, no jak zapalą te fontanny, to może coś tu się będzie działo, bo na razie to jest jakaś straszna lipa. Czapka kapitańska? Chciałeś mieć taką zawsze też.
Ewidentnie klimat, powiem wam, jak na deptaku w Pekinie tutaj występuje. Bo tutaj im bardziej się zagłębiamy, tym mniej europejskich twarzy, tylko sprzedawcy na straganach. Dzień dobry. Mam nadzieję, że jak włączą te fontanny, to będzie jakaś mega petarda, bo już cała grupa silna, że tak powiem, z Chin tam zajęła pole position.
O, jak skoczy, skoczy, taki, sączy się od No.
Już tak? Zaczyna się sączyć. Ale to już ostatni park, jaki zwiedzamy podczas, znaczy pierwszy i ostatni. Myślę, że każdy inny to już będzie lipa.
Dwa razy.
Dwa razy, tak. Pierwszy i ostatni.
Wszyscy.
Prawdziwy tutaj mamy Pekin. Patrzcie, co się dzieje. Już na mostku ludzie czekają. Nie wiem, czy to na półtorej minuty włączają te fontanny, czy... Czy co? O chuj chodzi z tym tematem. No nic, nic nie zobaczymy, bo jest mur chiński. Nie do przebicia. Przez mur chiński nie da rady nic zrobić. No przez mur chiński nic nie widać, ale po prostu fontanna, cóż wam. Przyjedziecie sobie tutaj, to sobie sami pooglądacie. Nurtowało, czy ktoś używa w tablecie aparatu i okazuje się, że jednak są tacy. No i, no i co to? No nie, od razu uprzedzam, że tu nie jest pokaz fontann, tylko po prostu włączają je i gra muzyka. I nic więcej. Tak to właśnie mniej więcej wygląda. Tu są ludzie, a tu jest fontanna i tak ładnie psika. Na pewno ktoś to nagrał w nocy z podświetleniem i w ogóle zajebiście, tak więc można sobie na YouTubie wyszukać. A ja tutaj nie będę, że tak powiem, e, robić sobie... O, selfiaczek, Przemysław, to mi się podoba. Da się to, widzę, że zrobić zdecydowanie le- z lepszym fasonem. To mi się podoba. Tak więc informacyjnie od godziny jedenastej dopiero tu się zaczyna coś dziać, takiego konkretnego. I warto właśnie o tej godzinie się tu zjawić, bo wcześniej jest i zimno i nie działają fontanny. A z, fonta- z fontannami lepiej to wygląda.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be.
Puszczamy już Peterhof. W miarę, w miarę, w miarę fajnie. Jest to jako jedna atrakcja tutaj Petersburga zawsze wy, wypisywana, bo ten Peterhof to jest tak naprawdę, ile mamy do centrum Petersburga? trzydzieści kilometrów, no to pod Petersburgiem.
Koło z tymi fontannami. Ustaliłem, że od jedenastej do dwudziestej pierwszej to funkcjonuje, a my wcześniej wczoraj byli chyba przed dwudziestą pierwszą.
Tak, nie działało.
Także no, od jedenastej na pewno działa, a do dwudziestej pierwszej tak nam powiedział gościu z obsługi, ale wczoraj żeśmy byli koło dziewiętnastej i już nie działały, tak więc może być z tym różnie. Eee, jakbyście tu przyjechali, no to wiecie mniej więcej czego się spodziewać. To jest mała mieścineczka, tak więc myślę, że jeden dzień to jest maks, jak ktoś lubi szczególnie takie atrakcje z fontannami, bo, o, bo ja już bym tu więcej na te fontanny nie przyjechał. Tak. Powiedzieć, że wszystko jest tak ładnie i pieczołowicie odrestaurowane i na bogato zrobione. Czy nie jest jak o, by się spodziewało, odpadający tynk i zdarta farba. Wszystko jest naprawdę petardinho. Miłośników golfa też jest tutaj całe dość duże, okazałe pole golfowe. Ja jeszcze w życiu nie miałem okazji grać w golfa, ale, ale myślę, że złote a skromne pole golfowe, ale myślę, że może kiedyś w jakichś okolicznościach przyrody bym spróbował, bo może jakiś drzemie we mnie ukryty talent.
<laughs> Skromne? Złote, a skromne. Na pewno.
No próbowałem ostatnio pływania i się okazało, że nie drzemie, a z golfem może być zupełnie co innego. Nie wiem, czy to u nas w okolicy gdzieś jest? Koło Kielc? Pole jakieś?
Tomka spytaj, Tomek gdzieś tam.
Tomek jest grający. Może mnie kiedyś zabierze na golfa, żebym się pobawił. Budowa wysoka. Akurat z tej strony to tylko jeden taki wysoki, ale jak od tamtej drugiej żeśmy jechali, to całe mnóstwo takich wieżowców. Widać, że tutaj no też w ten sposób jest robione. Petersburg, dawniej zwany jako Leningrad. Podobna sytuacja jak u nas.
O, pa, do lewej.
O, fontanna.
Za free, sześćdziesiąt lat pobiedy.
sześćdziesiąt lat pobiedy, no zwycięstwa. Eee, podobna sytuacja w ogóle z tym Petersburgiem jak, jak u nas z Krakowem, czyli też dawna stolica Rosji, carskiej Rosji, imperialnej. Potem już stolicą Rosji robotniczo-chłopskiej została Moskwa. To też sobie porównamy. Najpierw zobaczymy Petersburg, jak będzie wyglądał, potem zobaczymy, jak będzie wyglądała Moskwa. Czy lepiej było za cara, czy lepiej było za Lenina, Stalina i całą tą grupę trzymającą władzę. No i wysoko, wysoko, wysokie budynki, takie wszystko betonowe. Tak na pierwszy rzut oka. Ale jak widzicie, zadbane. Trawka przystrzyżona, wszystko elegancka, elegancja Francja. Kwiatki ponasadzane, popodlewane, chodzą, czyszczą, sprzątają. Zero papierka. A jeszcze żeśmy do centrum nie dojechali. Jesteśmy gdzieś na razie na obrzeżach. I również u nas Katowice się nazywały. Sta... Stalinogród. Ciekaw jestem, czy jak ktoś się urodził w Stalinogrodzie, w czasie kiedy był Stalinogród, a potem zmienili z powrotem na Katowice, to czy też się zmieniło miejsce urodzenia na Katowice, czy jest dalej Stalinogród? Ewidentnie lubią tutaj na złoto. Gdzie by człowiek się nie pooglądał, to jak jakiś budynek taki bardziej zawodowy, to wszystko ze złota. Tutaj żeśmy tu zaparkowali, bo już czekamy na Pawła, ale ląduje dopiero za trzy godziny, tak więc postanowiliśmy zrobić mały spaciren. Ładna koszulka, tylko od razu u nas do kryminału cię zamykają za taką. Przemysław szuka z aktualnym tym.
O, taką byś miał, człowieku. Na granicy byś przechodził bez żadnej kontroli. Coś z Władimirem trzeba przywieźć koniecznie, bo tak bez tego to zupełnie ten wyjazd by był słaby. Są kubki z Władimirem, człowieku. I ze Stalinem, jakbyś chciał. Taka informacja turystyczna, że sporo rzeczy jest w Petersburgu takich turystycznych właśnie, muzea i tak dalej, pozamykanych w poniedziałek. Są czynne w sobotę i w niedzielę, ale w poniedziałek są zamknięte, tak więc też uwaga, jakbyście sobie chcieli Petersburg robić w poniedziałek, to no to nie polecam, no chyba że nie chcecie korzystać z takich atrakcji muzealnych. Eee, angielski, co tu dają? O, chiński jest, tak? Choose your language.
No jest, jest, no jest.
Samemu zrobić. Big Tasty. O, Big Tasty Bacon.
O, no. No i dwa razy.
Z zestawem czy takie?
Z zestawem, zestawem.
Tak?
Frytkami i powiększony
Dobra. Tasty Bacon, proszę bardzo, jest. W Rosji. U nas nadal nie ma. Zobaczymy, czy smakuje tak dobrze, jak go pamiętam. Bo jest szansa, że go już jadłem w Kaliningradzie, ale... Nie, ale, ale jest szansa też, że, że go nie pamiętam po prostu. Klasyka, można powiedzieć, McDonald's. Big Tasty Bacon zajebisty, nadal mi smakuje. Przede wszystkim rozmiar mi pasuje, bo jest taki whopperowy. Nie jak ten nowy Mac, ten McDonald's, małe burgerki u nas, co były. Tylko jest size e, Grandera czy, czy Whoppera. I tutaj inna opcja zupełnie. Zazwyczaj wszyscy zamawiają do stoliczków. Nie to, że oczekują. I druga opcja, nie oddaje się tacek, tylko się zostawia na stołach. Wszyscy, którzy tutaj siedzą i wychodzą, zostawiają na stołach i chodzi pani, która sprząta. Także nieco odmiennie. Toaleta miła, czysta. McDonald's jak McDonald's, zawsze się sprawdza w takich sytuacjach na szybką przekąskę. Że wszyscy wychodzą i zostawiają, także jak ktoś na przykład przyjedzie z Rosji do nas, to może myśleć, że jest taka sama zasada. W zasadzie, skoro u, u nich tak jest, to zakładamy, że wszystkie sieciówki wszędzie takie samo. Pierwszy raz się spotkałem z czymś takim. Nie mam w ogóle koszy, nawet jakby się chciało gdzieś to odstawić, po prostu nie ma gdzie. Inaczej zorganizowane.